Co poniewtórzy już są nauczyni, że od jedenastego do piętnastego sierpnia tu na Górnej Równi Krupowej zaczynamy Europejskie Targi Produktów Regionalnych. W tym roku są to już czternaste i dzieje się dużo. Mamy mocki wystawców z Polski i zagranicy, mamy rękodzielników, mamy produkty spożywcze, no i oczywiście mamy naturalne kosmetyki. No a to, co najważniejsze, mamy łoscypka, bo przecie jego nie może zabraknąć.
Wszystkie analizy ruchu turystycznego, ale także opinie mówią, że atrakcyjność produktów regionalnych, regionalna żywność, tradycje kulinarne danego regionu są ważnym elementem atrakcyjności, nie tylko w wypadku Podhala, ale także innych wszystkich regionów na świecie. Dlatego tego typu targi, które gromadzą te wszystkie tradycje z różnych regionów Europy, są bardzo ważne, bo mogą nam pokazać, jakie jest bogactwo Europy, jeżeli chodzi o tradycje kulinarne, regionalne, żywieniowe. Trzeba też zaznaczyć, że zazwyczaj są to produkty regionalne wykonywane w sposób tradycyjny, mniej przemysłowy, czyli bardziej wartościowe i to jest wielką wartością e, tych targów i tych produktów.
Europejskie Targi Produktów Regionalnych już weszły do stałego kalendarza wydarzeń pod Tatrami. Po raz czternasty przed chwilą zostały rozpoczęte. To jest spotkanie. Przede wszystkim spotkanie. Spotkanie ludzi, którzy produkują, którzy wytwarzają, którzy zajmują się kulturą ludową, regionalizmem. Ale to jest spotkanie na specyficznej płaszczyźnie, no bo ten produkt regionalny jest dotykalny, ma swoją wartość, można go kupić, można go dotknąć, można go zjeść. I na pewno jest to dobra promocja. Są tutaj wystawcy nie tylko z Podhala, nie tylko z Polski, ale również z różnych krajów europejskich. Jest chociażby stoisko litewskie, a jednocześnie jest kuchnia włoska. A więc zupełnie dwie, dwa odmienne bieguny, jeżeli tak można powiedzieć, Unii Europejskiej. No i też już widziałem pierwszych gości z Bliskiego Wschodu wśród tych, którzy próbują tych atrakcji. Także to wszystko nawiązuje do tej tradycji Zakopanego jako miejsca spotkania. Szczególnego miejsca spotkania, miejsca spotkania Polaków, miejsca spotkania innych narodów, kultur. Tu u podnóża Tatr Najpiękniejszych, największych gór między Alpami i Kaukazem. Można się spotkać, można mile spędzić czas, można dotknąć czegoś innego, czegoś, co jest regionalne, co jest może małe, ale ma własną piękność, to, piękną tożsamość, czegoś, co jest troszeczkę przeciw tej globalizacji, która nas zalewa, ale co, czegoś, co ma wielką wartość.
W pierwszym dniu Europejskich Targów Regionalnych, które odbywają się w Zakopanem, są organizowane przez Tatrzańską Agencję Promocji, Rozwoju i Kultury. Wzorem ku tradycji odbywa się Dzień Białego Dunajca. W dniu dzisiejszym zapraszamy wszystkich do tak zwanego stoiska Gminnej Biblioteki Publicznej, gdzie odbywa się book crossing, książek, wymienianie. Obecny jest również Klub Senior Plus z Białego Dunajca ze swoim stoiskiem, ze swoimi wspaniałymi maskotkami i rzeczami, które są wykonywane przez uczestników Klubu Senior Plus. Trwa obecnie odczyt tomiku poezji naszej ludowej poetki Zofii Gracy, której w tym roku obchodziliśmy stulecie urodzin w lipcu. Są obecni również muzykanci, tak zwani farbiorze, którzy po prostu grają również w naszym wspaniałym zespole Białodunajcanie. Jest, odbywają się zajęcia z malarstwa, ekologiczne zajęcia z malarstwa na kamieniach, które prowadzi pani Bożenka Świderska-Środa z Gminnego Ośrodka Kultury. Serdecznie zapraszamy do gminy Biały Dunajec, do Gminnej Biblioteki Publicznej w Białym Dunajcu, do Gminnego Ośrodka Kultury w Białym Dunajcu i do Klubu Senior Plus w Białym Dunajcu, który działa bardzo prężnie. Serdecznie zapraszamy.